Zdradziła mnie żona, a gdy karma ją zniszczyła, nie czułem do niej ani grama litości. Ostatnio zacząłem się zastanawiać, czy żona mnie nie zdradza. Nie miałem konkretnych dowodów, więc nie chciałem jej oskarżać ani poruszać tego tematu, na wypadek gdybym się mylił. Nie chciałem też dać jej powodu, by ukrywała wszystko jeszcze lepiej. To były tylko drobne szczegóły i przeczucie. Jakieś pięć miesięcy temu zaczęła więcej ćwiczyć i znacznie bardziej dbać o swój wygląd. Jest bardzo atrakcyjna, ale nigdy specjalnie się nie malowała ani nie układała włosów w skomplikowane fryzury. Oprócz tego zaczęła pilnować swojego telefonu, a to, jak wiem, jest niepokojącym sygnałem. Zwykle swobodnie korzystaliśmy ze swoich telefonów, ale teraz nie wypuszcza go z rąk. A jeśli proszę, żeby dała mi telefon, by zrobić zdjęcie, mówi, żebym użył swojego. Zaczęła też częściej zostawać dłużej w pracy, a przez ostatnie pięć miesięcy kilka razy jeździła w delegację. Nie wykazuje inicjatywy w sferze intymnej i ogranicza się tylko do krótkich pocałunków. Próbowałem kilka razy zainicjować zbliżenie, ale albo mi odmawiała, albo była tak obojętna, że było to nawet gorsze niż jawna odmowa. Jakiś czas temu poruszyłem temat braku życia intymnego, a ona tłumaczyła to zmęczeniem, macierzyństwem, pracą i sportem. Powiedziała, że nie chce, żebym tak się czuł i obiecała postarać się to naprawić. Pocałowała mnie tamtego wieczoru, ale nic się nie zmieniło. Zacząłem się zastanawiać, może to jakiś kryzys wieku średniego. W jej pracy jest pewien facet, który, jak mi się wydaje, może być przyczyną problemu. Żona kiedyś często o nim mówiła, ale kilka miesięcy temu nagle przestała go wspominać, chociaż wiem, że nadal blisko ze sobą pracują. Jest żonaty, ma dzieci i wspominał, że ma problemy w małżeństwie. Widziałem go kilka razy i wyraźnie mnie ignorował. Nie jest w tak dobrej formie fizycznej jak ja, ale dobrze się ubiera, jest towarzyski i lubi się napić. Moja żona czasami mówi, że chciałaby, żebym ja też pił. Ja skończyłem szkołę średnią, a on ma tytuł magistra. Zarabia też znacznie więcej ode mnie. Trenuję zawodników sztuk walki i bardzo to lubię, ale ta praca nie przynosi dużych pieniędzy. Żona uważa, że mógłbym zarabiać więcej, pracując w innej branży. Nie ma obsesji na punkcie pieniędzy, ale rozumiem jej dążenie do stabilności finansowej. Niedawno pojechała w podróż służbową. Okazało się, że pojechała do tropikalnego kurortu w towarzystwie tego kolegi i dyrektora generalnego. Nie dawała mi spokoju myśl, że spędziła mnóstwo czasu z tym facetem. Chcę potwierdzić swoje podejrzenia, ale nie chcę robić awantury, oskarżając ją bez dowodów.
Ogólnie rzecz biorąc, nasze małżeństwo było dobre, pomimo wzlotów i upadków. Jeden z przyjaciół doradził mi, żebym zaczął dyskretnie zbierać dowody, ale czuję się niekomfortowo, wkraczając w jej prywatność. Jeśli naprawdę mnie zdradza, nie wyobrażam sobie, jak mógłbym z nią zostać. Jestem głęboko zaniepokojony. Jestem zaangażowany w życie naszych dzieci, a myśl, że będę je widywał tylko przez część czasu, łamie mi serce. Będę wdzięczny za każdą radę, jak postąpić w tej sytuacji. Aktualizacja jeden. Uzyskałem dostęp do naszego konta telefonicznego i zauważyłem mnóstwo wiadomości wysyłanych w nocy na konkretny numer. Planuję dowiedzieć się, do kogo on należy. Po tym odkryciu targały mną silne emocje. Wczoraj wieczorem próbowałem zainicjować zbliżenie, ale żona odmówiła, tłumacząc się zmęczeniem i bólem głowy. Rozmawialiśmy o naszej relacji, a ona obiecała poprawę tak, jak już to robiła wcześniej. Dziś rano wspomniała o możliwym wyjeździe do Vegas z koleżankami ze studiów, których nigdy nie poznałem. Zaczynam dostrzegać pewien schemat, ale na razie nie jestem pewien. W końcu zdecydowałem się na dalsze dochodzenie i sprawdziłem szczegółowe bilingi połączeń i wiadomości. Zobaczyłem, że w środku nocy wysłano setki wiadomości na ten sam numer. Zadzwoniłem na niego z automatu telefonicznego i odebrał jeden z jej kolegów. Ten sam. Ten, którego podejrzewałem. Udało mi się uzyskać dostęp do jej telefonu, gdy była pod prysznicem i odkryłem, że korespondencja z tym numerem została usunięta. Co więcej, ten numer był zapisany w jej kontaktach pod żeńskim imieniem. Teraz bardzo niepokoi mnie ta delegacja, na której był obecny ten facet. Musiałem wyjść z domu, żeby się uspokoić. Zebrałem myśli i wróciłem, ale nie wiem, co robić dalej. Jeśli przedstawię jej to, co mam, prawdopodobnie znajdzie jakieś wytłumaczenie. Nie jestem pewien. Czy mam w milczeniu dalej zbierać dowody, czy od razu przedstawić jej fakty? Jestem wściekły. Rozrywa mnie złość na nią, ale jednocześnie mam silne pragnienie, by rozprawić się z tym gościem. Będę musiał dołożyć wszelkich starań, żeby się powstrzymać. Boję się, że żona przyzna się tylko do niewinnego flirtu, a ja nie będę miał wystarczających dowodów, by zmusić ją do wyznania całej prawdy. Jak najlepiej postąpić? Planuję nie spać w nocy, kiedy zwykle do niego piszę, a potem ją zaskoczyć i zapytać, z kim koresponduje, żeby sprawdzić, czy mnie okłamie. Aktualizacja dwa. Zeszłej nocy, gdy położyliśmy się spać, udawałem, że zasnąłem i czekałem, czy żona wstanie, by użyć telefonu. Tak też się stało. Chwilę po północy wstała, wyszła do drugiego pokoju i zamknęła za sobą drzwi. Odczekałem kilka minut, a potem szybko otworzyłem drzwi i wszedłem, mówiąc, że nie mogę zasnąć i zapytałem, co robi. Złapałem ją w momencie pisania wiadomości i pojawiłem się zbyt szybko, by zdążyła cokolwiek usunąć. Widziałem, jak powoli próbuje ukryć telefon.
Powiedziała, że też nie, może zasnąć i po prostu pisze z koleżanką. Miałem plan i od razu przeszedłem do jego realizacji. Podszedłem bliżej, zacząłem ją całować i zapytałem, czy nie chce się zbliżyć. Zgodnie z oczekiwaniami odmówiła. Zacząłem się więc śmiać i dla żartu ją łaskotać, mówiąc, że chyba jest bardziej zajęta swoją przyjaciółką niż mną. Następnie lekko ją przewróciłem, starając się wyrwać jej telefon, udając, że to wszystko zabawa. I wtedy to zobaczyłem. Niezwykłą panikę, ale ten specyficzny strach w oczach zawodnika, który wie, że właśnie popełnił błąd, dał się złapać i zaraz odklepie. Cały jej blef się posypał. Próbowała odzyskać telefon, ale odwróciłem się, trzymając go poza jej zasięgiem, wciąż się śmiejąc. Chociaż w środku wszystko we mnie umarło. Powiedziałem jej, że zamierzam zadzwonić do tej jej koleżanki i dowiedzieć się, dlaczego nie daje mojej żonie spać. Żona krzyknęła: proszę, nie dzwoń do niej. Ja jednak kontynuowałem. Otworzyłem historię rozmów i zobaczyłem wiadomość. Nie mogę się doczekać, aż jutro cię zobaczę. Nacisnąłem przycisk zadzwoń. Po chwili, która wydawała się wiecznością, odezwał się męski głos. Nie wiedząc, co powiedzieć, po prostu się rozłączyłem. Następnie zacząłem na głos czytać jej wiadomości i zapytałem, dlaczego wysyła takie rzeczy do faceta w środku nocy. Powiedziała, że nie wie. Zapytałem, czy ma mi coś do powiedzenia, ale milczała. Wtedy powiedziałem jej, że widziałem bilingi i wiem o wszystkich jej nocnych rozmowach z tym gościem. Zaczęła płakać i przepraszać. Pozostałem spokojny. Wyjaśniłem jej, że następnych kilka minut będzie kluczowe. Jeśli nie powie mi całej prawdy, konsekwencje będą bardzo poważne. Przyznała się, że flirtowała z kolegą, który ma problemy w małżeństwie i że przerodziło się to w otwarty flirt. Twierdziła, że do niczego fizycznego nie doszło. Ale ja czułem, że przyznaje się tylko do tego, co już wiedziałem. Powiedziałem jej, że jeśli nie potrafi być w stu procentach szczera, to ma spakować swoje rzeczy i się wynieść. Zgodziła się, płacząc i przepraszając. Zanim wyszła do swojej matki, zapytała, czy zamierzam ją zostawić. Odpowiedziałem, że porozmawiamy o tym później, bo jest środek nocy. Wyszła i od tamtej pory jej nie widziałem, chociaż próbowała się ze mną skontaktować. Po prostu wyłączyłem telefon. Oto mój plan. Chcę znaleźć terapeutę rodzinnego i umówić się na wizytę, udając, że chcę wszystko naprawić, ale tak naprawdę wykorzystać to jako sposób na właściwe zorganizowanie procesu rozstania. Nagrałem całą naszą rozmowę zeszłej nocy na wypadek, gdyby próbowała mnie o coś oskarżyć. Dowiedziałem się od znajomego prawnika, że w naszym stanie takie nagranie jest legalne. Chcę być ostrożny, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że w przeszłości byłem zawodowym wojownikiem. Jakiekolwiek oskarżenie o przemoc wobec mnie, biorąc pod uwagę mój wzrost, budowę ciała i zawód, mogłoby być katastrofą, zwłaszcza w kwestii opieki nad dziećmi. Dlatego planuję nagrywać wszystkie nasze przyszłe interakcje dla własnego bezpieczeństwa.
Jestem kompletnie zdruzgotany. Moja rodzina się rozpada, a myśl o tym, że będę widywał dzieci tylko przez połowę czasu, po prostu mnie zabija. Mimo że podejrzewałem zdradę, i tak jestem w kompletnym szoku. Najtrudniejsze jest uświadomienie sobie, że to dopiero początek. Chcę rozprawić się z tym mężczyzną, ale muszę się kontrolować. W jednej z wiadomości nazwał mnie zwierzęciem i wiem, że się mnie boi. Mimo braku wyższego wykształcenia i dobrze płatnej pracy, jestem dumny z tego, że zawsze dążę do wiedzy i samorozwoju. Może nie jestem najmądrzejszym człowiekiem, ale na pewno nie jestem głupi. Napiszę aktualizację, gdy sytuacja się zmieni. Teraz nawet nie wiem, jaka rada mogłaby mi pomóc. Aktualizacja trzy. Jestem wdzięczny za całe wsparcie, jakie otrzymałem w tym trudnym okresie. Mój przyjaciel prawnik polecił mi adwokata specjalizującego się w prawie rodzinnym. Co więcej, ten adwokat sam przeżył zdradę i według mojego przyjaciela takie sprawy pozwalają mu brać swoisty rewanż. Jest bardzo elastyczny w kwestii płatności i naprawdę chce pomóc. Może to chociaż jakiś pozytywny aspekt. Teraz do rzeczy. Moja żona przyznała się do zdrady. Powiedziała, że wszystko zaczęło się od flirtu. Potem przerodziło w emocjonalną więź. Ale twierdziła, że do niczego fizycznego nie doszło. Od razu wiedziałem, że to kłamstwo i w końcu przyznała, że mieli romans, który zaczął się w tym samym czasie, gdy przestała być blisko ze mną. Poznałem o wiele więcej szczegółów, niż byłem w stanie znieść. Ich romans był bardzo namiętny. Powiedzieć, że mnie to złamało, to nic nie powiedzieć. Walczę z emocjami i z trudem mogę utrzymać jedną myśl w głowie. Powiedziałem żonie, że na razie lepiej będzie, jeśli zamieszka u matki, a ja zajmę się dziećmi, żeby zapewnić im stabilność w domu. Mój adwokat w tym czasie robi swoje. Według niego pozostanie w domu to dla mnie duża przewaga. Poza tym jeszcze nie powiedziałem żonie, ale nasze małżeństwo jest skończone. Dowie się o tym, gdy otrzyma dokumenty rozwodowe, co nastąpi już wkrótce. Nie mogę pozbyć się natrętnych myśli o niej i tym mężczyźnie. Trenuję zawodników brazylijskiego jiu-jitsu, zarówno profesjonalistów, jak i amatorów, i staram się poświęcać treningom maksimum uwagi. Wysiłek fizyczny mi pomaga. Oczywiście jestem też w pełni skupiony na dzieciach. Poza sportem moją główną odskocznią zawsze była nauka. Zwykle czytam po kilka godzin każdego wieczoru, żeby się zrelaksować, ale ostatnio nie potrafię skupić się nawet na jednym akapicie. Po tym, jak dowiedziałem się, że nazywali mnie tępym zwierzęciem, boję się nawet wyobrazić sobie, o czym jeszcze mogli rozmawiać. Ta sytuacja naprawdę mnie złamała.
Zawsze byłem pogodnym człowiekiem, ale teraz radość po prostu zniknęła. Z drugiej strony, gdy prawda wyszła na jaw, wiele osób zaoferowało mi pomoc. To zdecydowanie daje poczucie wsparcia. Kilka żon moich przyjaciół nawet zaczęło mnie swatać, opowiadając o pięknych kobietach, które są mną zainteresowane, wiedząc, że wkrótce będę wolny. Nie zamierzam się z nikim spotykać, dopóki ta cała historia się nie skończy, a prawdopodobnie jeszcze długo po tym. Ale sam fakt, że mam jakieś możliwości, trochę pociesza. Myślę, że w końcu sobie z tym poradzę. Teraz najważniejsze są dzieci. Postaram się napisać nową aktualizację w najbliższym czasie. Moja żona jest w rozpaczy i błaga o uratowanie małżeństwa. Ale wiem, że nigdy nie będę w stanie wybaczyć tego, co zrobiła, a to oznacza, że próby ratowania rodziny tylko odłożą to, co nieuniknione. Aktualizacja cztery. Życie zamieniło się w chaos, ale postanowiłem znowu tu zajrzeć i dać znać, co się dzieje. Dowiedziałem się, że żona mnie zdradza, a także, że uważa mnie za tępego nieudacznika, bo mało zarabiam. Złożyłem pozew o rozwód, który powinien zostać sfinalizowany w przyszłym miesiącu. Ustaliliśmy wspólną opiekę nad dziećmi po połowie, a ona będzie płacić mi alimenty, ponieważ jej dochód jest znacznie wyższy od mojego. Taka jest obecna sytuacja prawna. Teraz o konsekwencjach. Jestem załamany, a moje dzieci również. Nigdy nie myślałem, że zostanę samotnym ojcem, ale oto jestem. Moja żona, jak się wydaje, wpadła w depresję. Mężczyzna, z którym mnie zdradzała, podobno uznał, że nie jest warta tego, by się z nią wiązać. Zaczęła pić i spotykać się z przypadkowymi facetami, których znajduje w internecie. Było już kilka sytuacji, kiedy dzwoniła do mnie i błagała, żebym ją przyjął z powrotem, żeby odzyskać dawne życie. Część mnie chciałaby tego, ale pozostaje nieugięty. Kiedy dowiedziała się, ile pieniędzy będzie musiała mi płacić co miesiąc, wydaje się, że tylko ją to rozwścieczyło. Moje dzieci nie rozumieją całej sytuacji. Kiedy nie ma ich ze mną, czuję się okropnie. Cały czas jestem samotny. Prawie nie spędzam czasu z przyjaciółmi. Głównie po prostu siedzę w domu. Nawet baristka z kawiarni, do której często chodzę, zapytała, czy wszystko u mnie w porządku, bo wyglądam na smutnego. Wygląda na to, że nie ukrywam swoich emocji tak dobrze, jak mi się wydawało. Niektórzy znajomi chcą umówić mnie na randkę, ale nie chcę tego, bo czuję, że dla wszystkich jestem teraz tym facetem, którego zdradziła żona. Byłem w małżeństwie tak długo, że nawet nie wyobrażam sobie, jak znowu zacząć się z kimś spotykać. Jedyne, co mnie trochę pocieszyło, to sukces kilku moich zawodników na dość wysokim poziomie.
Ale ogólnie wciąż nie wiem, co robić dalej. W pewnym momencie będę musiał się otrząsnąć i iść naprzód. Po prostu na razie nie znalazłem w sobie motywacji. Poprosiłem znajomego, żeby skontaktował się z żoną tamtego mężczyzny i pokazał jej dowody, które miałem. Nie mogłem tak po prostu zostawić tego bez konsekwencji dla niego. Nie mogłem pójść i osobiście się z nim rozprawić, więc to była najlepsza opcja. Na początku nie uwierzyła, ale potem usłyszałem, że w ich małżeństwie zaczęły się poważne problemy. O ile wiem, wciąż są razem, ale ich relacje nie są zbyt dobre. Czuję ogromną złość. To szaleństwo, jak życie może się wywrócić do góry nogami. Jedyne, co można nazwać w miarę pozytywnym, to to, że przez znajomych poznałem dziewczynę, która mnie interesuje. Jeszcze nie zaprosiłem jej na randkę, ale jest niesamowicie piękna. Tyle, że jest ode mnie młodsza o jakieś dwanaście lat. Nie wiem, czy to duży problem, ale różnica wieku jest dość znaczna. Po tym, przez co przeszedłem, moja pewność siebie mocno ucierpiała. Wydaje mi się, że jest dla mnie za dobra. Może tak właśnie jest, ale często o niej myślę i to zajmuje moje myśli przez ostatnie osiem miesięcy. Muszę przyznać, że nigdy w życiu nie czułem się tak źle. Zawsze byłem szczęśliwym człowiekiem, ale teraz jest we mnie tylko mrok i pustka. Finałowa aktualizacja. W skrócie, dowiedziałem się, że moja żona zdradzała mnie z kolegą z pracy, po czym się z nią rozwiodłem. Byliśmy razem około szesnastu lat. Powiedzieć, że moje nowe życie stało się dla mnie wyzwaniem, to nic nie powiedzieć. Tak, zdarzają się chwile smutku i poczucia straty, ale mijają. Ogólnie czuję się świetnie, dzieci mają się dobrze i spędzają ze mną dużo czasu. Po rozwodzie żona musiała brać więcej projektów w pracy, żeby opłacić swoje nowe, samotne życie, a także alimenty dla mnie. Zarabiała znacznie więcej ode mnie. Kiedy zaczęła się pandemia, miałem elastyczny grafik, więc mogłem zostać z dziećmi i zająć się ich nauką w domu. Ponieważ moja praca wiąże się z kontaktem fizycznym, pandemia mocno ją spowolniła. Moi zawodnicy mają teraz niewiele okazji do zawodów, więc w pewnym sensie stałem się tatą na pełen etat. Dałem sobie czas, żeby dojść do siebie po rozwodzie. Młoda kobieta, która mi się podobała, wyjechała w dłuższą podróż służbową do Europy. Utrzymywaliśmy kontakt przez internet. Kiedy jej kontrakt się skończył, wróciła i od tamtej pory jesteśmy razem. Kocha mnie i moje dzieci. Jest niesamowicie opiekuńcza i wrażliwa. Zanim nas poznali, mówiono mi, że jest jak cudowna kobieta i najmilsza osoba na świecie. Myślałem, że to brzmi zbyt dobrze, by mogło być prawdziwe. Ale ona naprawdę taka jest. Myślę, że w najbliższej przyszłości czekają nas kolejne kroki w naszym związku. Co do mojej byłej żony, niej nie dzieje się najlepiej. Zaczęła pić i spotykać się z przypadkowymi mężczyznami z internetu.
Obciążenie w pracy też daje o sobie znać. Przez ostatnie kilka lat postarzała się o dziesięć lat. Zawsze była piękna, ale ostatnim razem, gdy ją widziałem, wyglądała na wyczerpaną, jakby wyssano z niej całą energię życiową. Dziwnie to mówić, ale odniosłem właśnie takie wrażenie. Jej najlepsza przyjaciółka przyznała mi, że moja była, jest nieszczęśliwa i stała się nieznośna. Chyba nigdy nie zrozumiem, jak osoba, która była szczęśliwa i wydawała się pewna siebie, może tak szybko stoczyć się na dno. Jej przyjaciółka powiedziała też, że moja była nigdy nie sądziła, że naprawdę odejdę po zdradzie. Myślę, że czuła nade mną kontrolę z powodu swojej wysokiej pensji, a konsekwencje jej zdrady okazały się dla niej zaskoczeniem. Mimo wszystko mam nadzieję, że odnajdzie spokój, chociażby ze względu na nasze dzieci. Ogólnie, pomimo trudności związanych z pandemią, u mnie wszystko dobrze. Bardzo się cieszę, że od razu zakończyłem swoje małżeństwo, zamiast próbować je ratować. To była wtedy trudna decyzja, ale wiedziałem, że słuszna. A potem po prostu szedłem do przodu, krok po kroku. Jeśli znaleźliście się w podobnej sytuacji, myślcie perspektywicznie. Na początku będziecie zdruzgotani. Potem przyjdzie smutek, potem depresja, a na końcu całkowita rozpacz. Ale mimo wszystko idźcie dalej. Ćwiczcie codziennie. Najważniejsze to każdego dnia robić choćby coś małego, co was rozwija lub daje nowe umiejętności. Nie chodzi o motywacyjne gadki, ale o realne umiejętności. Ja zająłem się kręceniem i montażem wideo, tworząc krótkie filmy o moich zawodnikach. Stało się to dla mnie ciekawym hobby. Czytam więcej książek, żeby nauczyć się czegoś nowego. Po prostu staram się robić coś pożytecznego każdego dnia. Małe kroki z czasem składają się w całość. Najważniejsze to pracować nad sobą i uzbroić się w cierpliwość. Niesamowita historia o tym, jak człowiek potrafi metodycznie i z zimną krwią odbudować swoje życie po totalnym zniszczeniu. Ale zdrada ma różne oblicza. Czasami uderza nie w twoją dumę, a w twoje poczucie bezpieczeństwa i status. Posłuchajcie teraz historii o kobiecie, która zdradziła męża dla bogactwa i o tym, jak karma rozliczyła ją w zupełnie inny sposób. Dowiedziałem się, że moja żona zdradzała mnie z bogatym mężczyzną, a potem okazało się, że on jest żonaty. Byłem świeżo po zakończeniu długiego związku, kiedy poznałem moją przyszłą żonę. Ja miałem trzydzieści trzy lata, a ona trzydzieści cztery. Nasze poprzednie rozstanie odbyło się bez dramatu. Po prostu zdaliśmy sobie sprawę, że zmierzamy w różnych kierunkach i lepiej będzie, jeśli pójdziemy własnymi drogami. Kilka miesięcy później przypadkowo poznałem kobietę o imieniu Jessica. Rozmawialiśmy w kawiarni, wymieniliśmy się numerami i szybko znaleźliśmy wspólny język. Od razu ją uprzedziłem, że niedawno wyszedłem z poważnego związku i na razie nie jestem gotów na nic nowego. Powiedziała, że poczeka. Wtedy wydało mi się to niesamowite. Pomyślałem, że skoro kobieta jest gotowa czekać, to naprawdę jest mną zainteresowana.
Jak się później okazało, wcale tak nie było, ale w tamtym momencie wydawało mi się, że spotkałem właściwą osobę. Działaliśmy powoli. Po dwóch latach zamieszkaliśmy razem, a osiem miesięcy później oświadczyłem się jej i zaczęliśmy przygotowania do ślubu. Wszystko szło gładko, oboje byliśmy stabilni finansowo, ja zarabiałem dobrze, ona również. Nie należeli do jednego procenta najbogatszych ludzi na świecie, ale zdecydowanie byliśmy klasą średnią. Nasz związek wydawał się solidny. Mieliśmy swoje wzloty i upadki, ale budowaliśmy wspólne życie. Przez pierwsze cztery lata wszystko było wspaniale. Potem Jessica zaczęła pracować nad jakimś skomplikowanym projektem, a przynajmniej tak mówiła. Zostawała dłużej w pracy, często wracała późno. Tęskniłem za nią, ale rozumiałem, że ma napięty grafik. Kiedy ja byłem zajęty pracą, ona mnie wspierała, więc starałem się robić to samo. Pytałem, kiedy projekt się skończy, ale ciągle przekładała termin. Trwało to około ośmiu miesięcy i w pewnym momencie stało się oczywiste, że coś jest nie tak. Postanowiłem sprawdzić jej służbowego laptopa, którego przynosiła do domu. Szukałem, ale nic nie znalazłem. Wiedziałem jednak, że odpowiedzi muszą gdzieś być. Nie byłem pewien, czego szukam, ale czułem, że coś znajdę. Odkryłem kilka maili z konta pocztowego, o którego istnieniu nawet nie wiedziałem. Nie musiałem czytać wszystkich. Wystarczył jeden, dziesięć, w którym opisywała mu dokładnie to samo, co mówiła mi w naszą noc poślubną. Te same słowa. W tym momencie poczułem fizyczny ból w klatce piersiowej. Moje najgorsze przeczucia okazały się niczym w porównaniu z rzeczywistością. Zdradzała mnie. Kiedy wróciła do domu, postawiłem przed nią laptopa z otwartymi mailami. Na początku po prostu patrzyła w ekran w szoku. Wtedy zapytałem, kim jest ten mężczyzna. Zamiast odpowiedzi zaczęła krzyczeć, że nie miałem prawa grzebać w jej służbowym laptopie, bo są tam poufne informacje. Prawie się roześmiałem. Sama używała go do komunikacji z kochankiem, a teraz mówi o poufności? Zapytałem jeszcze raz. Przyznała, że ten człowiek był klientem jej firmy, z którym kontynuowała kontakt po zakończeniu kontraktu. Rozmowy przerodziły się w coś więcej i zaczęli ze sobą sypiać. Zapytałem, czy mnie kocha. Powiedziała, że tak. Potem oświadczyła, że zamierzała powiedzieć mi o rozwodzie, żeby odejść do niego. Postanowiłem dowiedzieć się, kim jest ten mężczyzna. Okazało się, że był niewiarygodnie bogaty. Żona zawsze kochała luksus, ale wcześniej wydawało mi się, że chce do wszystkiego dojść sama. Najwyraźniej się myliłem, albo po prostu tego nie zauważałem, zaślepiony miłością. Tak czy inaczej zrozumiałem, że nasze małżeństwo się skończyło.
Próbowała jeszcze przez chwilę coś naprawiać, ale myślę, że tylko dlatego, że tak wypadało. Rozwód zajął kilka miesięcy. Wkrótce poszliśmy różnymi drogami. Nigdy nie myślałem, że znajdę się w takiej sytuacji, rozwiedziony i samotny. Moja była nie traciła czasu. Zaczęła publikować w mediach społecznościowych zdjęcia z nowym mężczyzną i ogłosiła zaręczyny. Ale był jeden problem. Jej narzeczony był już żonaty. Okłamał ją, że jest wdowcem. Ale jego żona nie umarła. Po prostu wyjechała do innego kraju, żeby opiekować się chorym krewnym. Kiedy wróciła, wszystko wyszło na jaw. Ślub został odwołany. Zresztą i tak by do niego nie doszło, bo on już był żonaty. Po tym wszystkim posty mojej byłej w mediach społecznościowych stały się chaotyczne. Pisała o tym, jak straciła swoją bratnią duszę. Ale ja wiedziałem, co tak naprawdę straciła. Pieniądze. Wszystko, co widziała w tym mężczyźnie, to droga do luksusowego życia. Był dla niej szansą na przyspieszenie drogi do bogactwa. Teraz nie zostało jej nic. W międzyczasie po rozwodzie odnowiłem kontakt z dziewczyną z przeszłości. Tą, z którą rozstałem się na krótko przed poznaniem Jessiki. Na początku tylko się przyjaźniliśmy, ale z czasem zrozumieliśmy, że jesteśmy wreszcie gotowi dać sobie drugą szansę. Wiedziała o moim rozwodzie i podeszła do tego ze zrozumieniem. Kiedy moja była dowiedziała się, że znowu się z kimś spotykam, dosłownie oszalała. Zaczęła oblewać mnie błotem w mediach społecznościowych, publikując post za postem, pełne nienawiści. Tak pochłonęła ją złość, że pisała nawet o swoim byłym kochanku, który ją rzucił. Tak aktywnie wylewała swoje życie prywatne do internetu, że jej kariera zawisła na włosku. O ile wiem, jej kierownictwo dało jej ostrzeżenie. Firma, w której pracowała, była spółką publiczną, a jej posty mogły zaszkodzić ich reputacji. W rezultacie przeniesiono ją do innego działu, gdzie pensja nie była już tak wysoka, do jakiej przywykła. Ale to wszystko jej wina. Gdyby była zadowolona z tego, co miała, nie musiałaby przez to przechodzić. Ja po prostu usunąłem swoje media społecznościowe, bo czytanie tego wszystkiego było zbyt toksyczne i bezsensowne. Teraz ja i moja dziewczyna myślimy o wspólnej przyszłości. Rozważamy małżeństwo, ale postanowiliśmy się nie spieszyć. Ostatnią rzeczą, jakiej chcę, to znowu popełnić ten sam błąd. Dwie historie o zdradzie i dwie historie o karmie, która uderzyła w zupełnie różny sposób. W pierwszej historii widzieliśmy upadek moralny, a w drugiej upadek społeczny i finansowy. I tu pojawia się pytanie, które chcę wam zadać. Która kara jest gorsza? Kara jest stracić miłość i szacunek, czy stracić pieniądze, status i karierę? Co waszym zdaniem boli bardziej? Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie. Dziękuję, że wysłuchaliście do końca.